Zwracamy wielką uwagę na działalność pozazawodową, dlatego że jest to jedna z form działania przeciw wypaleniu zawodowemu. Ogrom stresu, jaki w tej chwili w ostatnich latach w pracy zawodowej lekarzy, lekarzy dentystów jest, spowodował, że od września mamy na przykład pomoc psychologiczną zatrudnioną. I to działanie pozazawodowe na polu kultury, czy to będzie udział w zespołach muzycznych, które obchodzą w tym roku dziesięciolecie, notabene, czy chór, to jest wspaniała sprawa, bo ci ludzie mówią, że ładują tu swoje akumulatory, dzięki temu mogą spokojnie funkcjonować i przetrwać te stresy w pracy zawodowej, bo nie ukrywamy tego, że ta praca z roku na rok jest coraz cięższa i trudniejsza. W związku z tym stawiamy na to, co sprawia ludziom radość, co pozwala im odreagować, powiedzmy sobie, i cieszymy się, że nasz chór pod opieką pani Willim z ludzi, którzy w zasadzie tylko pasjonowali się muzyką, jest coraz lepszy, zdobywa nagrody, koncertuje, bo tak to trzeba nazwać, na terenie Opolszczyzny, czy, czy wiemy, że biorą udział w konkursach poza województwem, także odnajdują się w tym wszystkim, co robią i nas to cieszy.
Wystąpiliśmy do wojewody, która dalej, że tak powiem, przychylnie ustosunkowała się do naszego wniosku, pokierowała sprawą. Chcieliśmy, aby, bo nie ukrywajmy, ma bardzo bogate doświadczenie, żeby jeszcze w tej drodze artystycznej otrzymała to, co według nas słusznie jej się należy, to najwyższe odznaczenie artystyczne i cieszymy się, że to na nasz wniosek mogła uzyskać, a że czas nie sprzyja temu, bo mamy inne, nie, nie znaczy to, że nie cieszymy się, bo przyznane będzie wręczone.
Moim marzeniem zawsze było zajmować się tą kulturą taką, że powiemy, zawodową, praktyczną. A życie mnie ustawiło na pracę z amatorami. I to zarówno na pierwszym etapie z legendą, zespołem dziewczęcym, a potem z przyjemnością pracuję z amatorami, bo to jest piękne słowo, nie mylić z, prawda, to jest słowo, to są ludzie, którzy przychodzą, bo mają taką potrzebę, bo mają taką potrzebę takiej rozrywki, bo to jest umysłowa rozrywka. Rozrywka, która kosztuje bardzo dużo pracy, bo te utwory, które tutaj śpiewamy, to, to są trudne, to są klasy, to jest klasyka. I cieszę się, że sobie z tym radzimy i możemy od czasu do czasu gdzieś pokazać tą naszą pracę.
Ja wiem, że to są ludzie wykształceni, że to są ludzie, którzy pracują i pracują na takiej samej zasadzie jak artysta tak zwany, prawda, czy aktor, czy... Dlatego, że ma, musi mieć poczucie właśnie, to są takie, gra rolę uczucie, sentyment, wiedza też, wiedza. Muszą wiedzieć. To, to nie to tak sobie, prawda, dla zabawy. I wyszukujemy wspólnie utwory takie, które, no, które daj, damy sobie radę bez y, większych problemów y, wykonać. Cieszę się dlatego, że spełniłam, że moje życie gdzieś tak się ułożyło, że spełniłam to, co sobie zamierzyłam za młodu. I idę dobrą drogą i nie zmarnowałam tego, co, co mogłabym zmarnować.
To odznaczenie miało być dziś wręczane, ale ze względu na powódź całe, całe te do, przedsięwzięcie niestety zostanie przełożone na listopad w okolice Święta Narodowego.
Smutnych wierszy parę ktoś napisał znów. Ktoś napisał. Smutnych wierszy nigdy dosyć, dosyć i zranionych Ciężko serc zranionych serc, zranionych serc, nieprzespanych, nieprzespanych nocy, który trapi lęk.